Właśnie dlatego fast food smakuje dziś coraz gorzej. Większość ludzi myśli, że każda sieciówka ma swoje sekrety. Prawda jest dużo prostsza i dużo smutniejsza. Firma Leprino Foods kontroluje około 85% rynku sera w Stanach Zjednoczonych. To dokładnie ta sama mozzarella trafia do Domino's, Pizza Hut, Papa John's i Little Caesars. Inna marka, inne pudełko, ten sam ser. Sysco, największy dostawca żywności na świecie, zaopatruje ponad 600 tysięcy restauracji, barów i lokali. Większość dań jest mrożona, a na miejscu tylko podgrzewana. Dlatego w różnych restauracjach trafisz na identyczne autorskie desery czy przystawki, takie jak lava cake albo dip szpinakowo-karczochowy, tylko pod inną nazwą. Frytki? Firma Lamb Weston odpowiada za około 80% frytek dla marek takich jak McDonald's, Burger King czy Popeyes. Różni się kształt i olej, ale ziemniaki są praktycznie te same. I najlepszy twist? Wiele sieciowych restauracji typu sit down, takich jak Red Lobster, serwuje cheesecake prosto z Cheesecake Factory. I ironia losu, mimo że dostarczają desery do setek sieci, to właśnie Cheesecake Factory jest jedną z niewielu dużych marek, które faktycznie robią jedzenie od podstaw na miejscu. Więc jeśli wychodzisz z restauracji i masz wrażenie, że wszystko smakuje tak samo, to nie jest przypadek. To wszystko pochodzi z tych samych mroźni. Po prostu zgubiliśmy gdzieś smak po drodze.